O, siema, siema. 5 minut od naszej kwatery, wyobraź sobie. Tam kawałek za rogiem już mieszkamy. Ci powiem, kurwa, zajebiście. Mówiłem, nie przyjadę do Włoch. I co tam? Ty już tam pracujesz, czy jeszcze nie? Wiem, że cię widoki tutaj te takie nie zachwycają i w ogóle, ale mam dobry internet tutaj, więc w tej kwaterze to lepiej mi chodzi komórkowy niż normalny. Usiądę sobie gdzieś tutaj na schodach i mówię, wszędzie 5 minut, nie? W granicach 10 minut to kawę wypijam. Ja już wypiłem, no ale tutaj to się espresso pije. I ci powiem, zajebisty. <clears throat> Tak się tu usiądę na razie, o. Ludzie się krzątają. O, parasolki. Wieczorem to fajnie wygląda. Chyba znaleźliśmy we Włoszech miasto numer 1. Przynajmniej to stare miasto tutaj zdecydowanie wygrywa. <coughs> Sorry. Gdzie nie wejdziesz, tam jest zajebiście.
Ja przełączę kamerę może. To jakaś taka. O, to ja? Siemano. Siema, siema. Ryj se spaliłem. Ryj to jest nic. Lepiej parasolki oglądać. <laughs> Fajnie muszę wrócić. Bo to taki wstyd trochę. O, siema, siema. No, kafejki już się otwierają. O, zwiedzanie dzisiaj. Jedziemy plażować. Ale z plaży nie będę robił żadnego live'a. Może coś tam nagram. W ogóle na żadnym urbexie nie byłem. Ta fabryka opuszczona. Zasięg widzę dobry. No, jak dobrze widzisz, no to tak. No, przy fontannie już wyczaiłem, że jest 5G i full, full zasięg. A, peta trzeba wyrzucić. Przy tej... Nie, to nie jest fontanna, to jest jakiś... <laughs> Myślałem, że to jest fontanna. To jest jakiś... Siema, gdzie to jest? To jest na Sardynii, miasto Iglesias. To jest dół wyspy, takie zachodnie wybrzeże. O, w ten sposób. Gosia, cześć Gosia. Subskryberujcie. Aha, a propos urbexów tutaj. Jest od cholery opuszczonych miejsc. Ja chyba wrzuciłem shorta o tym Nuragu właśnie. O, wyżej usiądę. O tym Nuragu sobie <clears throat> brat robi miejsce poboczne. Misje poboczne. Tak, tak. On na przykład usuwa gałęzie z dróg. Jak go zaatakują, to pierwszego jego, a nie mnie. <laughs> Na TikToku. Nie wiem, czy ja to wrzucałem na YouTube. Na TikToku prawie 750 tysięcy ma ten film. <laughs> I wszyscy się, znaczy przynajmniej część ludzi się pruje. O, dlaczego żeś brata wysłał? <laughs> Ja nie zamierzałem ginąć, nie? <laughs> Ty tam na co dzień czy w podróży? Nie, ja na urlopie jestem. Ja na urlopie. Wam powiem, dłużej posiedział. Ja lubię bardziej przestrzeń, o tak. My mamy wynajęte auto Fiat Panda. Ja pierdolę, jakie to jest gówno. Hybryda 1.0, nie? A tutaj są takie górki. On mi pod górkę zwalnia. Jak jedzie za mną ciężarówka, to jestem przerażony. Muszę go tak cisnąć, żeby uciec przez tą na czwórce, na trójkę. Przełączam, przerzucam biegi, tak go pałuję. Na płasko to się nawet zbiera, nie? Z górki wczoraj dwie ciężarówki wyprzedziłem. To jest sukces. <laughs> No i a propos urbexów w tym. Ja tak wam będę sobie tutaj latał tą kamerą. No jest zajebiście pięknie. I a propos urbexów Nuraga. Znalazłem Nurag, to jest taka budowla. No to naukowcy na 100% nie wiedzą, co to jest, nie? Wokół takich kamiennych baszt na przykład podobno budowano jakieś wioski i w ogóle. A wszedłem do jednego nuraga, nagrywałem, ja to chyba nawet dodałem, nie? Telefon zaczął mi kurwa tak klatkować, a tam z prawej strony siedziała jakaś figurka, nie? Jak to zobaczyłem, no tego, żebym się nie spodziewał, nie? Tak myślę sobie, nie no, nie będę kusił losu, jeszcze jakieś nieszczęście. Cześć Gosia, nie wiem czy już ten, mówiłem, nieszczęście jakieś na siebie sprowadzę. No i wyszedłem w zasadzie, nie? I obok była fabryka opuszczona, ale totalna wydmuszka w ogóle. Jak dotąd nic nie nagrałem, bo nie po to tutaj przyjechałem. Ale te wszystkie chałupy opuszczone tutaj są takie nudy, wam powiem. Rok temu chyba nagrywałem, tak, rok temu, sprzed roku mam nagrane 4. Możecie sobie obejrzeć, ale tutaj to słabizna naprawdę, to byłaby nuda i strata mojego czasu. Nic ciekawego naprawdę. Już tam u mnie w Niemczech są lepsze miejscówki. Naprawdę, dużo ciekawsze. Tutaj nuda. Same miejsce piękne, jak widzicie. Parasolki. No. O, no fajnie, no. Pizzkę wczoraj jedliśmy. Dobra była. I tak mam wolny poranek. Dwa kroki tam 5 minut. Kurde, ze 3. <clears throat> Daj się jeszcze przespaceruję. Możecie kliknąć suba, bo... A, właśnie. W piątek chyba była premiera opuszczonego sanatorium. Tam czeka niespodzianka dla widzów. Jak ktoś urbexuje albo coś, no to może sobie wejść i zobaczyć, przyjechać, pozwiedzać samemu. Bo wrzuciłem wam namiary na to miejsce. Stwierdziłem, a byłem z bratem, zobaczyłem. Niech sobie inni pokorzystają. Część się ludzi spruje może i ja. Dlaczego ja zdradziłem lokalizację? No, a z drugiej strony wyszedłem z założenia, dlaczego by nie. Może następnym razem też wam zdradzę lokalizację. Nie będę taki. Popatrzcie, ten budynek jest tutaj fajny, klimatyczny. Też, no wiecie, no włoskie klimaty, no i tyle. Tutaj fajki możemy sobie kupić. To dobrze.
I co? I co? Rejs zaliczony też był statkiem. Po takim wzburzonym morzu żeśmy płynęli, że myślałem, że ta łajba się przełamie na pół. <laughs> Na szczęście nie. Też chyba mam to na TikToku, albo to wrzucę jakoś tam. A i tu też jakieś parasolki. <coughs> A jak... Nie, no ja nie понимаю. Ja tylko tyle znam po rusku, czy po ukraińsku, nie wiem, jak to jest, nie? Czekaj. A, żona do mnie pisze. <laughs> Żona do mnie pisze, gdzie ty jesteś? Ja mówię, 5 minut. <laughs> Tam dosłownie za rogiem. To jest tak zajebiście, nie? A. Tutaj pani sklep zaraz będzie otwierała albo czeka. A. No, to ja taki 5-minutowy live. Więc kto nie subskryberuje, nie subskryberuje. Dronem sobie jeszcze polatam. Wczoraj mi się udało w ogóle, tak wiało. Na La Pelozę żeśmy pojechali, to taka najpiękniejsza plaża w Europie. Ale był taki wicher, że dron by mi w piździec odleciał. No. Dobrze, że mnie tutaj nikt nie rozumie. No i tak to wyglądają te uliczki, nie? 5 minut. Ja tam jeszcze do końca tygodnia mam urlop i powrót do Niemiec. Żona się pyta, gdzie jestem. <laughs>
Włącz biało.
Co?
Włącz
Bo ja go wyłączyłem.
Tak, to go teraz włącz.
No to powiem, że się popsuł.
On się nie może popsuć.
Czemu? Aha, dobra. Zaraz ogarniemy sprawę. No dobra, ludki. 77 widzów, aż żal kończyć, ale muszę kończyć. Tak więc widzimy się na Urbexach. Jakiegoś live'a jeszcze zrobię. Dobra. Pozdrawiam. Życzę przyjemnego tygodnia i wakacji, jeżeli jesteście. Kup te bułki i wracaj. No tak, po bułki musimy iść. <laughs> Dobra. Nara.